Witajcie, kochane Esterki. W ostatnim moim nagraniu mówiłam o podejmowaniu decyzji, o tym, żeby właśnie nie stać w takim rozkroku, że ani nie idę do przodu, ani nie cofam się, tylko stoję w miejscu. Oglądam się za tym, co było za mną. Tak jak żona Lota obejrzała się i stała się słupem soli, tak? Po prostu nie było w niej życia, nic już nie mogła zrobić. Zamroziło ją. I chcę nawiązać. Dlaczego to mówię, słuchajcie, dziewczyny? Bo chcę w ogóle nawiązać właśnie do tego mojego nagrania. Jeśli go nie słuchałaś, to proszę cię, abyś wróciła. Ono jest zatytułowane, to nagranie, Decyzja Talenty, coś takiego. Zapraszam cię, żebyś wróciła, bo to jest troszeczkę taka kontynuacja tego, co mówiłam tam. Słuchajcie, dziewczyny, jeżeli już zdarzy się tak, na wasze szczęście, że podejmujecie decyzję, mówicie nie, koniec, nie będę tak jak żona Lota, że będę stała jak słup soli, będę jak martwa, nic się dla mnie nie dzieje, bo ani nie idę do przodu, ani nie cofam się, tylko oglądam się za tym, co było. Mam jakieś takie wyrzuty do siebie, że sobie nie poradziłam z pewnymi rzeczami w moim życiu, że źle je rozegrałam, że nie byłam, nie wiem, perfekcyjną mamą, że może moje dzieci źle wychowałam. Oczywiście niespecjalnie, tylko mogłam wychować lepiej. Nie ma perfekcyjnych rodziców. My jesteśmy tylko ludźmi i każdy, myślę, że jakikolwiek dostał powołanie od Pana Boga, to przychodzi taki moment, że gdzieś tam polegnie w tym powołaniu. Nie? No nie ma perfekcjonistów. I jeżeli już jesteś w takiej sytuacji, że mówisz, podejmuję decyzję, nie oglądam się za siebie, zostawiam to wszystko, co było, bez wyrzutów, przebaczam sobie. I jeżeli już zdecydowałaś się, że idziesz do przodu, to idź. Idź i skup się nie na przeszkodach, bo one będą, ale skup się na swoim celu. Skup się na miejscu, w którym chcesz być, do którego chcesz dojść. I chcę Was bardzo tak zachęcić, dziewczyny, zagrzać do boju, dlatego że jeżeli podejmiecie decyzję, że idę do przodu, to też pamiętajcie, że jak to mówi moja babcia, Aneta, gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą, nie? Że po prostu znajdą się ludzie, którzy będą wam kłaść kłady pod nogi, przynajmniej na początku, bo dla nich to będzie nowa sytuacja. Mogą powiedzieć, o, co się jej stało, raptem się zbiesiła, robi coś innego, chce coś zrobić dla siebie, nie? Mąż powie, no ale już jej nie ma tylko dla mnie, nie? Już ona idzie sobie na jakieś spa albo idzie, zaczyna biegać 2 razy w tygodniu, w tym momencie, kiedy mogłaby, nie wiem, coś zrobić w domu i tak dalej, nie? Twoje dzieci mogą zauważyć, że w tobie coś się zmienia, że wiecie, mama, która całe życie była oddana dozgonnie swoim dzieciom i naprawdę zaniedbywała siebie emocjonalnie, zaniedbywała siebie fizycznie, Nie wiem, zaniedbywała swoje zdrowie, bo my mamy tak mamy, że właśnie kochamy nasze dzieci na zabój, że się tak wyrażę i po prostu wszystko jest dla nich. I twoje dzieci mogą zobaczyć, że mama się raptem zmienia i być takie, wiecie, lekko wystraszona, ale co się stało, nie? Przecież mama nigdy tego nie robiła, przecież każde popołudnie siedziała z nami w domu, a tutaj, nie wiem, mama w każdą sobotę wychodzi z koleżankami, dajmy na to, nie? I mogą pojawić się takie właśnie, wiecie, pretensje, ale co się stało? Wszystko w porządku? Czy coś ci odbiło, że coś źle ci było, nie? Tak jak było? Dziewczyny, nie poddawajcie się. Na początku wasze otoczenie będzie musiało przyzwyczaić się do nowej rzeczywistości. Ale nie poddawajcie się. Będą głosy, które będą starały się was zakrzyczeć. Które to są głosy od złego ducha, które będą mówiły nie, nie idź tam, nie chcę. Wiecie, Bóg złożył w każdej z nas plan na nasze życie. Powołał nas do czegoś. I Bóg będzie nas do tego zagrzewał, a zły duch będzie robił w odwrotną stronę. Żebyś ty nie dotarła do miejsca przeznaczenia, które Bóg ci powiedział, że tam jest twoje przeznaczenie i tam masz dotrzeć. Zły duch będzie robił wszystko. Będzie wmawiał ci, że się nie nadajesz, że jesteś głupia, że po co zaczęłaś te zmiany, ale czy było źle? Była stagnacja, ale było bezpiecznie. A teraz co? Wyruszasz w nieznane. Dlatego znajdą się tacy ludzie, znajdą się różni, wiecie, życzliwi, że się tak wyrażę, którzy będą ci mówić, że oszalałaś, że jesteś nienormalna, że po co ci to. Dziewczyny, walczcie o swoje marzenia. To, co bardzo chcę podkreślić, że twój los, droga Esterko, jest tylko i wyłącznie w twoich rękach. Tylko i wyłącznie od ciebie zależy, gdzie będziesz za 2 lata, za 3, za 5, za 10. Pamiętaj, że Bóg jest zawsze po twojej stronie. Zawsze. On jest twoim największym fanem, kibicem. On jest tym, który będzie cię wspierał. On jest tym, który będzie zastawiał stół wobec twoich przeciwników. Spróbuj wyobrazić sobie właśnie te słowa z psalmu, gdzie jest napisane, że Pan zastawia stół wobec moich przeciwników. Wyobraź sobie tą sytuację. Stoi stół zastawiony, Bóg ci go zastawia, a wokoło stoją twoi wrogowie. Radość niesamowita i satysfakcja. Także Bóg jest twoim największym sprzymierzeńcem. Nie pozwól się wyhamować ani wycofać. Zaufaj swojej intuicji. Słuchajcie, my kobiety mamy intuicję. Ja jestem przekonana, już o tym mówiłam, że to jest właśnie ta cząstka boska, kiedy Bóg stwarzał Ewę. To jest ta nasza intuicja. I życzę Ci tego, żebyś była pewna siebie, pewna swojej intuicji, że to, co Ci podpowiada serce, to jest właśnie to. To jest właśnie to. Słuchajcie, są 3 rodzaje głosów, nie?
Od Ducha Świętego, ze mnie i od złego ducha, nie? Zły duch to będą tylko takie rzeczy jak nie uda ci się, nie nadajesz się, po co ci to, jest jak jest, nie wychodź do ludzi, siedź sama w domu i tak dalej, ale porażka, nie masz na to funduszy, nie masz na to pieniędzy. Dzisiaj usłyszałam, gdzieś przeczytałam taki bardzo fajne, że jak Bóg wkłada ci marzenie w serce, to nie zagląda na twoje konto bankowe i nie pyta: Aneta, masz tyle kasy na to marzenie? Nie. Z reguły jak Bóg wkłada marzenia w nasze serca, to na to nie mamy kasy. Ale co to nam mówi? Że Bóg chce, żebyśmy chodziły w wierze. Jeżeli Bóg mi dzisiaj mówi, że Aneta, widzę cię w dużej firmie, gdzie będziesz zatrudniać inne osoby, a ja dzisiaj nie mam na to pieniędzy, nie mam jeszcze swojej dużej firmy, jeszcze, ale ja wierzę, trzymam się tej wizji, trzymam się tej obietnicy. Bóg da ci to, co jest potrzebne. Jeżeli to jest jakieś dzieło, to Bóg cię wyposaży we wszystko. Jeżeli Bóg ci coś zleci, Bóg cię wyposaży we wszystko. I to jest ważne, dziewczyny, żeby nie rezygnować. Macie ogromnego sprzymierzeńca w postaci naszego ukochanego Boga. I trzeci głos, ten nasz, to jest właśnie, to myślę, że to jest ta intuicja, która nam podpowiada. My często mamy w głębi serca, dziewczyny, że coś nam podpowiada. I czasem jest tak, że nie pójdziemy za tą intuicją i z reguły zawsze wyjdzie, że po prostu gdybyśmy poszły za głosem naszego serca, za tym, co podpowiada nasza intuicja, byłoby dobrze. Ja nieraz miałam takie, wiecie, wpadki, nie? Bo pomyślałam sobie, ale ja bym tak mogła myśleć? Nie, to po prostu jakieś durne myśli, nie? Wiecie, my czujemy, że coś jest nie tak. My od razu, często to panowie robią w domu, bo w ogóle faceci to mają genialne pomysły często, nie? Takie po prostu jak dzieci, nie? I ile razy kiedyś mój mąż do mnie przyszedł z jakimś pomysłem, nie? To ja po prostu wiedziałam, co myślę, ile on ma lat? 5, nie? Więc my mamy tą intuicję, my od razu jesteśmy w stanie, wiecie, jakby wyobrazić sobie konsekwencje pewnych rzeczy, konsekwencje decyzji, nie? I to jest ta nasza intuicja. Trzymajcie się jej, dziewczyny, bądźcie pewne tego, że jesteście mądre, że Bóg was wyposażył w mądrość. Bądźcie tego pewne. Jeżeli twoje sumienie nie zgadza się z czymś, no to oczywiście nie idź i tego nie rób, nie? Bo nasze sumienie jest takim papierkiem lakmusowym. Jeżeli masz zdrowe sumienie, I twoje sumienie mówi ci, że Aneta, tam nie idź, no to nie idę tam, nie? No to nie idę tam, bo jeżeli ja zrobię coś wbrew memu zdrowemu sumieniu, jest to grzechem, nie? Więc nasze sumienie też jest takim strażnikiem. Intuicja jest naszą taką mądrością, nie? Wiecie, coś, co mamy tylko my kobiety, nie? To jest ta boska cząstka. Więc nie bój się. Najważniejsze jest, jak już podjęłaś decyzję, idź. Bóg pomoże ci przejść każdą przeszkodę. Zastawi stół wobec twoich wrogów. Może być taki moment, że sobie pomyślisz, nie udaje się, ale idę, idę, idę i w końcu jest przełom i raptem jest jedno wielkie wow i jesteś w miejscu twego przeznaczenia, gdzie ciebie Bóg przeznaczył. I to jest bardzo ważne. Także dziewczyny, nie poddawajcie się. Szukajcie wsparcia, jak już podjęłyście decyzję, zmieniam swoje życie, walczę o siebie, walczę o swoje potrzeby, które przez wiele lat były spychane na samo dno. Wiecie, bo my jako mamy to potrafimy, tak, nie? Że wszystko naszym dzieciom, a nam to nie. Może jak już dzieci wyjdą z domu, będę miała 60 lat, to się sobą zaopiekuję. No z reguły często jest za późno, bo i zdrowie szwankuje i wiecie, i kobieta jest taka styrana życiem, nie? Dlatego zawalcz o siebie, o swoje potrzeby. Idź kup sobie sukienkę fajną. Nie wiem, idź na masaż, idź do fryzjera, tak? Nie odkładaj, zakup sobie dobre kosmetyki pielęgnacyjne, tak? Zadbaj o siebie. Jak wydasz na siebie 100, 200 zł, świat się nie zawali, nie? I tak te pieniądze, jeśli ich nie wydasz na siebie, one się rozejdą. I później koniec miesiąca stwierdzisz, mogłam. Mogłam sobie coś kupić. Mój budżet by nie runął, a ja bym coś miała, nie? Ja zawsze sobie obiecywałam, że raz w miesiącu kupię sobie jedną sukienkę. Oczywiście nigdy tak tego nie było, nigdy tego nie robiłam, nie? Ale sobie zawsze myślałam, jakbym tak raz w miesiącu jedną sukienkę kupiła, to miałabym 12. I wtedy nie musiałabym chodzić, wiecie, patrzeć w witryny sklepowe i mówić sobie, a mnie to nigdy nie stać. Przychodzi nowy sezon, nowa moda, nowe trendy, a mnie nie stać. A ja przychodzę, mija jeden sezon, ja nic nie kupiłam, drugi sezon, nie? To jest ważne, że nie od razu idę 7 sukienek kupię i zrujnuję sobie budżet, ale po prostu, wiecie, małymi krokami, małymi krokami. Ja zaczęłam brać suplementy, właśnie bardzo dobre, które Wam polecam. A drugim krokiem były właśnie kosmetyki, żeby zadbać o swoją dojrzałą cerę. I jestem szczęśliwa i zadowolona, że to robię. I mój budżet nie runął w gruzach, a ja zaczęłam dbać o siebie. Także dziewczyny, zawalczcie, w jakim miejscu jesteście. O co chcecie zawalczyć, to zawalczcie o to. Podejmijcie decyzję, nie oglądajcie się do tyłu. I pamiętajcie, że będą przeszkody, przynajmniej na początku, bo wasze otoczenie zdziwi się, że pewne rzeczy się zaczęły zmieniać. Ale nie dajcie sobie wmówić, że jesteście wariatki, że to wam się nie należy, że wam odbiło na stare lata, że po co i jak i dlaczego.
Znajdźcie sobie też taką społeczność, która będzie was wspierać. Masz fajną przyjaciółkę, super, świetna sprawa, mieć przyjaciela bezcenne, nie? Jeżeli masz toksycznych przyjaciół, którzy gdzieś tam ci dołują albo są dla ciebie tylko wtedy, kiedy ty jesteś z nimi i gdzieś tam zapierasz się siebie i starasz się dostosowywać do nich, gdzie w ogóle tam nie pasujesz, to zrezygnuj z takich przyjaźni, nie? Módl się, a Bóg postawi ci Bożych ludzi w twoim otoczeniu. Bóg da ci kogoś, kto będzie ciebie prowadził, kto nie pozwoli ci się po prostu, wiecie, zapaść w sobie. Módl się o takich ludzi. To może być jedna osoba, która ciebie gdzieś wydźwignie, która będzie ciebie zagrzewała do twojej walki. I dziewczyny, z tym was bardzo zostawiam. Pomyślałam sobie, że właśnie to chodziło mi po głowie, że chcę wam to przekazać, nie? Że będą przeszkody, jak już podejmiecie, jak to moja babcia mówi, gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą, ale wy się tym nie przejmujcie. Idźcie do przodu, bo tam jest wasza przyszłość. Tam jest plan, który Bóg dla was zamierzył, nie? Pełen dobrych rzeczy, nie? Pełen pokoju. Bóg mówi, że mój plan jest najlepszy, że chce ci zapewnić przyszłość, jakiej oczekujesz. Więc zaufajcie Panu Bogu. Alleluja, dziewczyny, i do przodu. Do zobaczenia, kochane Esterki.